Cześć wszystkim!
Cześć wszystkim!
Jesteście na kanale Amelka Karmelka i dziś mamy wyzwanie. A nasze wyzwanie to Podłoga to lawa!
Proponuję utrudnienie. Granie tak po prostu będzie zbyt nudne.
Już wymyśliłam utrudnienie. Tadam! Domyślacie się, co to?
<laughs> Mamy kłopoty.
Będziemy grać w parach, tak?
Tak, w parach. Ale jest nas pięcioro. Kto pójdzie sam?
Jest Leo! Jest Joe!
No to będę z Betty.
Super. Moja para się nie pojawiła, więc pójdę sama.
Kitty, kto jest twoją parą?
Flora.
Ha, ha, ha. Bardzo śmieszne. Zagrajmy w kamień, papier, nożyce, żeby zobaczyć, kto zacznie.
No dobra.
Dobra, zagramy.
Trzy razy uderzasz?
Tak.
Dawaj jeszcze raz. To nie fair, Leo!
<laughs> Jak to?
Jeszcze raz! Kamień, papier, nożyce!
Tyle przegrałeś. Teraz Amelka, ja z tobą.
Dawaj.
Kamień, papier, nożyce.
Raz, dwa, trzy.
Kamień, papier, nożyce. Raz, dwa, trzy. Plusk. Dobra, jestem pierwsza.
A co to miało być? Kamień, papier, nożyce i plusk?
Przestań!
To kamień, papier, nożyce!
Okej, no to zróbmy to jeszcze raz. Kamień, papier, nożyce. Raz, dwa, trzy.
Oj. W sumie przegrałaś.
No tak, przegrałam. No dobra, Amelka i Betty są pierwsze, ja druga, a wy jak zawsze ostatni.
Mhm.
Tak, Betty i ja będziemy mieć kajdanki, a wy starą linę.
Ej!
Zawiążę was, nie martwcie się.
Dobra, węzłem morskim.
Całość czy tylko ręce?
Tylko ręce, Kitty. Chociaż możesz ich całych owinąć jak mumię.
Kitty, kurczę, to boli, nie tak mocno.
Cierpliwości.
Au! Jesteś okrutna.
A, jeszcze, kto wpadnie do lawy, zaczyna od nowa. Dobra, idziemy na zmianę. Jak coś można bez kapci. Myślę, że pójdziemy na łóżko. Sprytnie. Uczcie się.